Przez minione trzy miesiące wiele się działo w Wiślańskim Muzeum Beskidzkim. Wszystko dzięki nieformalnej grupie Muza, która działa przy placówce. Grupa pozyskała pieniądze z programu Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności na działania służące popularyzacji najpiękniejszych wartości kultury góralskiej. Zajęcia prowadzono w wyremontowanych pomieszczeniach Chaty u Niedźwiedzia. To nowe miejsce, które od tego lata służy Wiślańskiemu Muzeum. Byli miejscowi, ale również turyści, którzy w Wiśle odpoczywali. Każdy wybrał, co go ciekawiło.
Pierwszy raz jak byłam, było haft, haft krzyżykowy i też pisanie gęsim piórem. Potem jak byłam, to szyliśmy kapcie.
Ale wachlarz zajęć był jeszcze szerszy, od heklowania przez rzeźbę, ceramikę po obróbkę wełny.
Już byłam na zajęciach z filcowania. To na nich robiliśmy takie małe myszki i też kuleczki, z których również można stworzyć w kolczyki, albo mogą się bardzo dobrze też nadać na naszyjnik. Um, a teraz jestem na zajęciach z heklowania i obecnie udało mi się zrobić aż już dwa łańcuszki.
Każde zajęcia toczyły się pod okiem instruktora. Pokazywał i doradzał, a przede wszystkim miał wiele cierpliwości, bo nie zawsze wszystko uczestnikom szło gładko.
No, Teraz o, to przeciągnąć przez ten, no. To jest za skomplikowane. Spokojnie.
Cienka nić, szydełko i już można heklować.
Heklowanie to w ogóle pochodzi słowo z Koniakowa, bo tam się hekluje, nie? Robienie na szydełku to jest robienie takich gazetowych różnych wzorów, które nie składają się z elementów, a heklowanie składają się właśnie z elementów, z kwiatuszków.
Program realizowany w Muzeum Beskidzkim to nie tylko organizacja wakacyjnego czasu dla dzieci i młodzieży, ale również, a może przede wszystkim, przekazywanie tradycji, tej, która powoli zanika.
Dobrze, że są takie zorganizowane zajęcia, bo można zobaczyć, jak to jest i się czegoś nauczyć nowego, a to jest naprawdę wciągające.
Takie opinie nie były odosobnione. Zainteresowanie kulturą górali cały czas jest, zatem przed wiślańską grupą Muza wyzwanie, by w przyszłym roku projekt kontynuowano.